Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie zorganizowało piknik rodzinny na stadionie żużlowym, na którym promowano zastępcze rodzicielstwo. Ich uczestnikom zapewniono różne atrakcje, a przy okazji mówiono o potrzebach adopcyjnych na naszym obszarze.
To jest propagowanie rodzicielstwa zastępczego. E, bardzo chcemy, żeby od, odbrązowić, że tak powiem, ideę rodzicielstwa zastępczego, żeby rodzice nie obawiali się, przyszli rodzice zastępczy, żeby nie było naznaczenia jakiegoś społecznego. E, chcemy po prostu, żeby rodzice, którzy jeszcze czują się na siłach, chcą mieć dzieci dodatkowo do swoich lub też odrębnie, żeby podjęli taką decyzję. E, natomiast szczerze mówiąc, zastanawiałam się, jak odpowiem na to pytanie. Tak na dobrą sprawę chcę podziękować tym rodzicom, którzy podjęli tę decyzję, którzy teraz są z nami, ze swoimi dziećmi, e, bawią się, tańczą, e, zajadają, pogoda nam sprzyja, słońce świeci, po prostu no, jest dobrze. Program mamy dość obfity, obszerny i jest mi trudno wymienić bez ściągawki. Mam taką ściągawkę, może zacznę od nagród. Jest loteria, w czasie której można wygrać, wygrać mnóstwo rzeczy, między innymi hulajnoga, deskorolka, głośniki, słuchawki, plecaki, walizki, okulary przeciwsłoneczne, powerbanki, pościele dziecięce i tak dalej. Tutaj w trakcie pobytu możemy korzystać z fotobudki, z lodów kręconych, z zamku, z malowania buziaków, z czesania. Powiem Państwu, że naprawdę nie zliczymy, ile tych atrakcji tutaj jest. W bardzo dużej mierze dzięki sponsorom. Ja nie jestem w stanie ich wszystkich tutaj wymienić, natomiast jedno muszę zrobić. Ogromnie im podziękować, ogromnie, bo naprawdę byłoby trudnością wielką tyle atrakcji zapewnić, gdyby nie oni. Ale jeszcze jedno mam ważne podziękowanie. E, mam nadzieję, że, że dziewczyny to usłyszą. Dla wszystkich moich pracowników Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, które tak ogromnie chciały tego festynu, bo to jest ważne, chciały, zrobiły od A do Z i są z nami tutaj.
Jako przykład pokazano państwo Mirosławę i Marcina Rachwalików, którzy zostali rodziną zastępczą dla trojga niemowląt.
Przez kilka lat pracowałam w P C P R-ze jako specjalista pracy z rodziną, więc na co dzień spotykałam się z sytuacją, z rodzinami, z odbieraniem dzieci, z trudną sytuacją tych dzieci. A ponieważ jestem osobą wysoce wrażliwą, bardzo mnie to gdzieś dotykało i coraz częściej chodziło mi po głowie, żeby ukończyć szkolenie.
No i rzeczywiście zaraziłam tym pomysłem męża i po jakimś czasie zdecydowaliśmy się na szkolenie. Przeszliśmy to szkolenie. Później do decyzji, aby wziąć dziecko, przyjąć na wychowanie, no minęło kilka miesięcy, ponieważ no, nie byliśmy pewni, tak? Czy, czy, czy podołamy, czy to jest dobry pomysł, czy może jeszcze się wstrzymać. No sytuacja jakby sama się poukładała i pod koniec sierpnia no, dostaliśmy propozycję. Było dziecko do umieszczenia, dziecko ze szpitala, potrzebowało opieki. Rodzin zastępczych jest ciągle mało, więc no jakby troszeczkę, no nie mieliśmy wyjścia, tak? Yy, chcąc pomóc dziecku, musieliśmy się na ten krok zdecydować. I od września mamy Kubusia. Kubuś na dzień dzisiejszy ma dziewięć miesięcy. Yy, Kubuś ma obniżone napięcie mięśniowe, więc wymaga też yy, specjalnej troski, że tak powiem. Ale sprawia nam bardzo dużo radości. Później bardzo szybko się już potoczyły kolejne sytuacje. Pojawiła się w grudniu Wiktoria, która również była dzieckiem ze szpitala. A w kwietniu pojawił się Fabian, także mamy na ten moment troje niemowlaków, dziewięć miesięcy, siedem i dwa. Nie śpię od września, ale jest to, jest to przyjemne zmęczenie, że tak powiem, bo, bo dzieci dają tyle radości, że... Ja na pewno zachęcam, bo też w jakichś prywatnych różnych rozmowach zachęcam do tego, bo uważam, że jest to potrzebne, bo rodzin zastępczych mamy wciąż za mało, a dzieci ciągle czekają. Więc naprawdę jak ktoś się waha, ja zachęcam podjąć tą decyzję, zdecydować się na ten krok. To jest trudna decyzja i na pewno będzie później szereg wątpliwości, bo ja również je miewam. Mam dni, kiedy zastanawiam się, czy dobrze zrobiłam, czy może jednak trzeba było zostać w pracy. Ale to są momenty, no myślę jak każdy, tak, mamy zawsze wzloty i upadki, a to są trudne decyzje, ale uważam, że warto je podejmować ze względu na dobro tych dzieci.
W tym roku kurs na rodziców zastępczych w P C P R ukończyło piętnaście osób, a kolejne szkolenie jest planowane po zebraniu chętnych na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.